Zobaczcie, co tu pisze. W kamienicy widok na ulicę Lipową, z prawej strony kinoteatr Modern. E, około tysiąc dziewięćset dziewięć do tysiąc dziewięćset piętnaście w zbiorach Tadeusza Hańki. E, w kamienicy u zbiegu ulicy Lipowej i Nowy Świat Chaim Gurewicz i Jozel Herman, o, policja, otworzyli w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Ojoj, ale Bystrzak jak pojechał! Chyba. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku pierwszy w Białymstoku elektrokinoteatr Modern. Obiekt ten był wyjątkowo nowoczesny, elegancki. Na podłogach znajdowały się perskie dywany, na ścianach kryształowe lustra. Kino to działało nadal po odzyskaniu niepodległości. A w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku kolejni właściciele wznieśli w tym miejscu nowy modernisty, modernisty obiekt i nadali mu nazwę Pan. A widzicie? Z okazji premiery filmu Serce na ulicy gościła tu słynna gwiazda filmowa Nora Ney. Witano ją entuzjastycznie, długo niemilknącymi oklaskami. Wręczono jej bukiet wspaniałych białych róż. Nie każdemu wiadomo, że urodziła się ona w Wasilkowie jako Sonia Neyman. O, w Wasilkowie! Ukończyła ta elitarne białostockie gimnazjum Druskina, mieszczące się przy obecnej ulicy Piłsudskiego. Potem uciekła do Warszawy, gdyż rodzice nie wyrażali zgody na jej karierę aktorską i chcieli wydać ją za mąż. Dopiero tam Sonia przyjęła pseudonim, pod którym została zapamiętana. Dobra, słuchajcie. Jezu, co? Mhm, mhm, mhm.